Moje zainteresowanie nowymi technologiami wzięło się tak naprawdę z bardzo prostego, prostej przyczyny. Pewnego dnia zostałem poproszony na rozmowę kwalifikacyjną do studia D T P, gdzie ktoś pokazał mi komputer, a kolega siedzący obok grał w Quake'a i w tym momencie odkryłem internet i okazało się, że te dwa fascynujące narzędzia przysłaniają mi świat. Po chwili okazało się, że internet nie służy tylko do grania, może służyć również do wymiany informacji, maile, jakieś konferencje i tak dalej. Im więcej tego było, tym bardziej mi się to podobało, aż pewnego dnia okazało się, że tak naprawdę większość rzeczy, którymi się zajmuję, którymi się chcę zajmować, są właśnie związane z, z internetem. Pomysł na pierwszy biznes tak naprawdę zrodził się z kompletnego przypadku. Mój kolega Wojtek Chojnacki pewnego dnia powiedział, że robi oprogramowanie, dzięki któremu będzie można znajdować pliki M P trzy na różnych serwerach. Mi to jak kompletnemu humaniście nic nie powiedziało, ale wyczułem, że może być w tym potencjał. W związku z tym powiedziałem: Wojtku, super, to zróbmy tak, że ja do tego wymyślę branding, zrobię rzeczy związane z jak gdyby przygotowaniem marki. No i powstała wyszukiwarka plików M P trzy, M P trzy Wizards, która dociera do kilkuset tysięcy użytkowników, spowodowała wywalenie serwera w akademiku, no i potem nastąpiło pytanie, co dalej. I po chwili okazało się, że bardzo łatwo jest zdobyć pieniądze, ponieważ byliśmy w środku boomu bańki internetowej. Znaleźliśmy tego inwestora, znaleźliśmy pieniądze, otrzymaliśmy całkiem, całkiem dużą sumę, no i nagle okazało się, że muszę wziąć się poważnie za biznes. Stałem się osobą, która odpowiadała za wiele osób, miała pod sobą e, naprawdę duży plan podbicia rynku. No przede wszystkim po prostu był inwestor, który wymagał ode mnie realizacji przyjętych założeń. Staram się raz w tygodniu przez dwie godziny grać w piłkę nożną. Udaje mi się to zrealizować, realizować już od dwudziestu lat. Potrafię rzucić część rzeczy, spraw zawodowych i pojechać połowę Polski po to, żeby właśnie uczestniczyć w grze w piłkę nożną. inFakt według mnie ma parę zalet. Dla mnie to jest to główną zaletą to, że mogę do niego, do tego softu, do oprogramowania, do tych moich wszystkich wystawionych dokumentów dotrzeć za pomocą internetu, tam gdzie się znajduję. inFakt jest dobrze przygotowany pod kątem usability. To do mnie przemawia, ja jestem wyznawcą i fanem bardzo prostych interfejsów i inFakt wpasował się. Po prostu ja zrozumiałem go właściwie bez żadnego czytania instrukcji. W moim wypadku i w, tak jak ja sądzę i tak jak wierzę głęboko, inFakt ma ogromną przewagę nad innymi konkurencyjnymi produktami właśnie tym, że jest prosty i bardzo szybko można się go nauczyć.